Mazda trzy jest wyposażona w kilka aktywnych rozwiązań poprawiających bezpieczeństwo. Jednym z nich jest system ostrzegania przed niezamierzoną zmianą pasa ruchu. Jeśli kierowca nie włączy kierunkowskazu przy zmianie pasa, rozlegnie się dźwiękowe ostrzeżenie w głośnikach. Dodatkowe ostrzeżenia zobaczyć można na wyświetlaczu head-up oraz na centralnym zestawie wskaźników. Kierownica w takiej sytuacji nieco wibruje. System rozpoznawania odległości między pojazdami cały czas monitoruje sytuację na drodze i w razie gdyby kierowca nie zachował bezpiecznej odległości od poprzedzającego pojazdu, otrzyma on głośne i wyraźne ostrzeżenie.